Hej, witajcie. Dawnośmy się nie widzieli. <laughs> W sumie to mam sporo rzeczy z Wami do obgadania, ale chyba będziemy je sobie powoli obgadywali na vlogmasie. Bo tak, zaczynam vlogmas, miałam go zacząć szybciej, ale nie pykło. That's me. Ale to wiecie, nic się nie dzieje, na spokojnie. Muszę życie ogarnąć, bo mam życie trochę nieogarnięte. Czy ten wstęp nagrywam później? Tak, ponieważ wstęp, który nagrałam wcześniej przed zaczynaniem nagrywania vlogmasa, no to niestety, ale się okazało, że mi się nie nagrał. Bo się okazało, że za mało pamięci było na karcie, więc nie jestem szczęśliwa, więc muszę go nagrać dzisiaj, bo jak zabrałam się za składanie, no to wyszło. No i z tego też względu wiem, że albo nie, nie będę Wam spoilerować rzeczy, które były we vlogmasie, który już nakręciłam. Znaczy, tam super dużo nie było. Zaraz zacznę kichać. <laughs> I w sumie też wam nie zaspoileruję. Dzisiaj to wrzucę normalnie we vlogmasa, a dzisiaj mamy dzień, że nagrywamy wstęp. Ja się troszkę podkoloruję, nie jakoś dużo. Powiem Wam o paru ciekawych rzeczach, i które są zupełnie nie do vlogmasa. I może tyle na razie. Na pewno wszyscy już wiedzą, że Stars from the Stars, Wedel i ogólnie Szałciał to jest teraz współpraca. Polecam. Ja mam tą mgiełkę utrwalającą makijaż i mam jeszcze błyszczyk, mam do włosów całą kolekcję. Czy coś jeszcze mam? Chyba nie. A, tak, mam odżywkę do włosów. No, mam z tej czekoladowej serii parę rzeczy. Co mnie bardzo cieszy, bo zapachy są cudowne. Zamówiłam sobie po prostu jak tylko weszły i miały od razu promkę, więc stwierdziłam, że zamówię. I na razie mam inny szampon, inną odżywkę, to Wam pokażę we vlogmasie. Ale na pewno jak wykorzystam te obecne, to potem zabiorę się właśnie za tą. Ona niby ma taką troszkę świąteczną szatę graficzną, okej, tu trzeba się przyznać, ale nie jest źle. Nie jest źle.
Ja sobie ostatnio byłam w Rossmannie i były promki i z Lovely kupiłam, tu w sumie od jakiegoś czasu się na to czaiłam. That Girl jest po prostu sweetaśna, jest śliczna. To jest w ogóle który kolorek? Nie mam pojęcia. O, tak, kichnęłam i teraz będę tak dziwnie mówić, no ale trudno. Tak, kolorek chyba ściągnęłam, jak odpakowywałam. To są różne kolory. No ja mam ten ciemny. Znaczy, tak mi się wydaje. No to jest ten, o. Zaraz go sobie położymy na usta. O. Tak, też nie chcę Wam spoilerować. Czy dzisiaj będziemy robić jakiś duży make-up? Nie, nie będziemy robić dużego make-upu, bo też go nie potrzebuję. Tak, chcę zachować parę rzeczy na vlogmas, a dzisiaj zaraz dosłownie robię ten filmik szybciutko i wrzucam na kanał, żeby był. Więc sobie teraz użyjemy tej kredeczki i w sumie dzisiaj pielęgnacja i tylko ta pomadeczka, bo mi się mega podoba i ona też jest taka pielęgnująca. Ona nie daje jakiegoś super mocnego koloru. Ona jest taka odżywcza z kolorkiem. Jakby pisze lipstick, czyli że szminka, ale jest naprawdę fajna, bardzo fajna. No więc zaraz jak się zabiorę za składanie, to mi to troszkę zajmie. I pewnie zobaczycie mnie zaraz w tej odsłonie. No. <laughs> Ale to wtedy pogadamy na to, co się dzieje aktualnie. Tak, gadam 3 po 3, ja wiem. Ale wracając do sedna. Wracam na kanał. Zaczynamy od vlogmasa, a potem będzie już samo się jakoś turlało. Mam przynajmniej taką nadzieję. Mam nadzieję na fajnych odbiorców, że będzie nam się tutaj dobrze razem żyło i razem tworzyło treści. W sensie ja będę tworzyć treści, wiecie, dla Was i że odbiór będzie bardzo fajny. Czy działo się u mnie sporo rzeczy? Tak, sporo rzeczy się u mnie działo przez ten czas. Czemu była przerwa? Najzwyczajniej w świecie jej potrzebowałam. Zresztą uważam, że każdy od czasu do czasu potrzebuje przerwy. Moja może była długa, ale za to wracam, wiecie, z ponowną energią.
A czy fajerwerków tu nie będzie? To jestem ja. <laughs> Jeśli tutaj są moi starzy odbiorcy, to wiecie doskonale, że jak jest dzień do ekscytowania się, to ja się ekscytuję. Jak jest dzień normalny, to jest tak na spokojnie. A jak jestem przybita, to też to po mnie widać. No. Czemu dzisiaj nie mogę zebrać myśli, to się dowiecie chyba we vlogmasie numer 3. Tak, we vlogmasie numer 3. Bo wtedy to nagrywam. No. No niestety, no to akurat tak wyszło. Nie pykło. Nie miałam też czasu, kiedy nagrać szybciej. Tak, więc dzisiaj środa. Wleci dzisiaj ten odcinek, bo sobie już obiecywałam, obiecywałam. Nie. Wleci dzisiaj sobie ten odcinek i będzie przesunięcie o 2 dni, czyli od środy, znaczy, czyli sobotę, niedzielę macie zapewniony normalnie ciągłość, nie będzie żadnej przerwy. Od jutra wjeżdża vlogmas. I tak, bo skoro dzisiaj mamy środę, dzisiaj wjeżdża ten filmik. Tak, to ja mam zapas o jeden filmik do przodu w nagrywaniu. Tak, mam o jeden filmik do przodu, jeśli chodzi o nagrywanie, więc Wy tego nie odczujecie. I też wtedy najprawdopodobniej 21 chyba powinien wjechać ostatni filmik z vlogmasowych. Potem będą filmiki z makijażami. Chyba że chcecie jakieś inne, bo wyjeżdżam do domu na święta, czy wyjeżdżamy razem. A skoro wyjeżdżamy do domu na święta, to wiecie, nie będę targać ze sobą kamery, poza tym tam jest koszmarny zasięg i wrzucenie filmiku potrafi trwać wieczność, dosłownie, co mnie osobiście totalnie rozwala. No ale trudno, dlatego ja będę starała się zrobić dla Was tak, żeby wyprodukować, znaczy na pewno 24 otrzymacie ostatni filmik makijażowy, to na bank, ale musicie dać mi znać, czy chcecie coś między 24, w sumie od 25 do tego 31, czy chcecie coś zobaczyć. Zobaczymy, jak to będzie z wracaniem tutaj i tak dalej, więc będę musiała te filmiki wyprodukować do przodu. Czy też chcecie mieć przerwę, bo na Sylwestra na pewno coś wrzucę, ale musicie dać mi znać. Mam nadzieję, że dacie mi znać, bo jak nikt tu nie będzie się odzywał, to będę sobie robiła content dla <laughs> samej siebie i będę produkować dużo, dużo filmików do przodu. Dobra, to co? To ja kończę na dzisiaj. Tak naprawdę zaraz się widzimy, ale to znaczy zaraz. Ja będę nagrywać teraz vlogmasa numer 3.
No, którego zobaczycie też niedługo, bo po kolei wszystko idzie. To co? Pa, pa!